Witam Was serdecznie, moi drodzy. Tym razem taka rozkmina przy foremkach. Przy foremkach żytnich. Wielu z Was mi się pyta. Pisze w komentarzach: JaReK, kup sobie gaz, będziesz czuł się bezpieczniej, jakąś pałkę, bo to nigdy nie wiadomo, jeździsz na tym skuterze po tych nocach i może coś się przytrafić. Moi drodzy, w Wielkiej Brytanii nawet scyzoryka w kieszeni tak naprawdę nie możesz mieć, bo możesz iść do więzienia za to. Gazu pieprzowego nie wolno mieć. Pałki nie wolno mieć, paralizatora nie wolno mieć. Nic nie wolno mieć, czym byś mógł się obronić. Ja na przykład wożę sobie w kuferku pod siedzeniem taki klucz francuski, taki dosyć duży. Ostatnio jak policja mnie nie zatrzymała, patrzyli, co tam mam. Pyta mi się, po co ci ten klucz? A ja mówię, jak mi się coś popsuje, to będę sobie skuter naprawiał. Uśmiał się facet, policjant się uśmiał, no i dał spokój, nie? No bo klucz francuski, narzędzia są legalne, tak? Ja oczywiście do wymiany kół w skuterze. <laughs> No i ludzie tak kombinują, żeby mieć cokolwiek do obrony. Bo nie daj Boże, ktoś cię napadnie, będziesz się bronił nawet rękoma, a ten koleś napastnik okaże się, że jest innego koloru skóry niż ty, jeszcze jest gejem, no to stary, idziesz grzać puchę, nie? Idziesz grzać puchę, jak nie znajdziesz sobie świadka, bo pamiętaj, teraz ten świat idzie w innym kierunku, że jesteś na przegranej pozycji. Widziałem taką sytuację wczoraj, jechałem sobie, wracałem z Richmond, wracałem pociągiem, no i kurczę, siedzi dwóch ciepłych kolegów. Nie zrozumcie mnie źle, ja opowiadam historię, ja jestem tolerancyjnym człowiekiem, nikomu nie ubliżam, nic do nich nie mam, niech sobie każdy żyje jak chce. No i zachowują się skandalicznie, wręcz masakrycznie. No i jeden gość zwrócił mi uwagę, to ten drugi zaczął go straszyć, że zaraz zadzwoni po policję, bo jest gejem i jest atakowany.
A on nie był atakowany, tylko gość delikatnie zwrócił mu uwagę, bo zaczęli się, jakby mogli, to by w tym metrze, wiecie co zrobili. Ale za dużo ludzi chyba było, bo jakby był pusty wagon, to poszliby na całość. Zaczęli się no, całować, dotykać, tak, kurczę, no niesmacznie się zrobiło. Był gościu z dziećmi, Anglik, biały, no i zwrócił im uwagę, no niestety musiał zmienić wagon, bo mógł mieć problemy. Chłop by zadzwonił po policję. I dlaczego atakujesz tą mniejszość? Tą mniejszość, która tak pokazuje, jaka jest fajna. No ja kurczę tak nie pokazuję, że jestem heteroseksualny, nie? Nie pokazuję tego. Oni tak to pokazują teraz, że masakra. No ale jestem ślepy. Niech sobie robią co chcą, nie mój kraj. Za 20 lat to będzie norma. Wszędzie można powiedzieć, że rzeczy głupie, takie, co naprawdę 30 lat temu byś się uśmiał, to teraz to są normalne rzeczy. Są normalne, fajne rzeczy. Wracam do tej samoobrony. Nie możesz mieć nawet nożyka, nie możesz mieć nic. Nie wiem, musisz być ofiarą, a najlepiej jak szybko biegasz, to uciekaj, nie ma sensu, lub nie reaguj. Najlepszą moją opcją jest, jak ktoś tam coś do mnie marudzi, szuka jakiejś tam emocji. Ja po prostu go nie słyszę, odchodzę. W ogóle nie reaguję, nie patrzę nawet na niego, udaję go, że... Ostatnio taką miałem sytuację. Udawałem gościa, że go nie słyszałem, bo chciał drobne, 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 ja nie słyszę go, idę sobie, nie? No, zaczął coś tam sapać, tak powiem, nic mu nie odpowiedziałem, bo nie warto. Nie ma sensu sobie strzępić języka na takie osoby. Trzeba mieć w nosie. Mi się takie sytuacje, moi drodzy, nie przytrafiają, bo ja nie szukam takich sytuacji, chociaż może znaleźć się w niewłaściwym miejscu, o niewłaściwej porze i taka sytuacja może cię spotkać. No to co? Naginaj bambosze, bo jak zrobisz komuś krzywdę tutaj w UK, a nie daj Boże, jak już powiedziałem, ta osoba będzie, wiadomo, innej orientacji, tej popularnej teraz tutaj i tak chrzczonej tymi flagami, tymi wszystkimi świętami. No i kurczę, stary, mam takie pytanie, czy ja, kurczę, zważyłem formę? Przepraszam was. Się zagadałem, a nie wiem, czy wytarowałem. Wytarowałem.
No, lepiej uciekaj, grzej laki z tego miejsca. Nie próbuj dzwonić po policję, bo policja tutaj raczej nie przyjeżdżają do takich bujek. Jak coś widzą, to reagują, ale żeby przyjechać ci na pomoc, to najpewniej nie będą mieli radiowozu, bo wiem, bo kiedyś dzwoniła po policję moja sąsiadka, bo chłop tłukł kobietę. Gdzie tam nikt nie przyjechał tam. Nikt nie przyjechał. Tutaj policja reaguje tylko na poważne rzeczy. Jak ktoś lata, wiadomo z czym, to reagują. A tak teraz tak naprawdę, jeżeli coś by się stało, to szybko biegasz, to uciekaj. W Londynie, wszędzie. Zrobisz komuś krzywdę, nie daj Boże, uderzysz kogoś, ta osoba się przewróci, uderzy się w głowę i co wtedy? Dlatego, wiadomo, są różne sytuacje, czasami bez odwrotu, ale mówię, jak jest szansa, to trzeba spieprzać. I to nie nazwę tego tchórzostwem, tylko nazwę to mądrością taką. Mądrością życiową, moi drodzy. Mądrością życiową, bo ile ludzi jest teraz w więzieniach za to, że na przykład wyszli z kimś na solówkę, no i uderzyli go, on się przewrócił, uderzył się w głowę lub po prostu jakimś niefortunnym uderzeniem, no zabił tą drugą osobę, nie? No i tak to jest. Trzeba myśleć rozumem, nie emocjami, nie unosić się emocjami, bo czasami chwila emocji, chwila, że będziemy agresywni jacyś, zdenerwujemy się, może nas kosztować resztę życia w pierdlu albo jakiś wyrok. Woda z cytryną, wasze zdrowie. Rower mój jest gotowy, elektryczny. Przyszła mi bateria. Nie mogłem jej zmieścić pod ramę. Musiałem ją zamontować odwrotnie. Trochę się namęczyłem, złożyłem, fajnie się jeździ. Wspomaga bardzo, bardzo fajnie. Zrezygnowałem z kupna roweru do tych 1000 funtów, co mówiłem. Straciłem dokładnie 400, już Wam mówię, 470 funtów z dwoma oponami, dętkami, no i z tym zestawem z silnikiem, baterią i z tym czujnikami, pierdołami tam. Tego jest tam naczaskane, ale jeżeli macie ochotę sobie, macie stary rower, tak jak ja miałem, a nie chcecie tracić 2000 na rower elektryczny, bo tyle potrafią kosztować, 1500 funtów potrafią kosztować takie badziewiarskie. Zmień sobie oponki na lepsze, zmodernizuj sobie rowerek, kup sobie silnik elektryczny, tak jak ja to zrobiłem. Kiedyś Wam to pokażę, może na jakimś vlogu, ale przecież każdy z Was wie, jak wygląda silnik elektryczny, moi drodzy. Czy to się mi nagrywa? Nagrywa się. I tak powiem, z tym obroną, z tym hurabura takim, że ktoś tam Nazwie kogoś cykorem, broń się, nie bądź baba. Kochani, trzeba myśleć, trzeba myśleć, trzeba zachować spokój i oddalić się od miejsca zagrożenia. To Wam radzę najlepiej. Powtórzę się po raz setny raz. Nie szukajmy jakichś afer. Jeżeli ktoś do nas jest agresywny, nie słuchajmy go, nie reagujmy, nie patrzmy się nawet w jego stronę. Jak jest możliwość, to opuśćmy to miejsce. I tak będzie najlepiej. Wielu z Was pytało się, czy to jest mój pies. Nie, to nie był mój pies. To był pies mojej koleżanki. Tak, moi drodzy, wam powiem. Pieski są spoko, kurczę, chciałbym psa, ale no niestety nie mam dla niego czasu. Nie mam czasu czasami dla siebie, żeby <laughs> coś zrobić, a co dopiero na psa. Nie chcę go skazywać na samotność, nie chcę go skazywać na samotność, chociaż wielu z Was pisze: JaReK, weź psa ze schroniska. No nie mogę wziąć psa ze schroniska, bo nie będę miał dla niego czasu. Ale JaReK, przecież on w schronisku siedzi tyle godzin sam, a tu będzie chwilę z tobą i resztę sam. No nie, nie. Nie. Psa, żeby mieć, to trzeba się nim zajmować cały czas, cały czas, moi drodzy. Więc taka dobra rada. Najlepiej uciekaj, grzej laczki, jak to się mówi, odejdź, nie prowokuj więc dalej tego idioty, który cię zaczepia. Tak jest najlepiej, wiem to po sobie. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego najlepszego, szczęścia przede wszystkim, wytrwałości w tym, co robicie. Nie poddawajcie się, nie patrzcie na nikogo, że ktoś z Was się śmieje, że Wy coś tam sobie robicie. Róbcie, jeżeli nikomu nie robisz krzywdy, jeżeli spełniasz swoje pasje, spełniaj je, rób to, co Ci sprawia przyjemność i dąż sobie do celu powolutku, tak jak robię to ja, moi drodzy. Niedługo 50 tysięcy subskrypcji. 50 tysięcy subskrypcji. Aż mi się język do podniebienia przykleił. Serdecznie Wam za to z całego serca dziękuję, moi drodzy. Nigdy nie przypuszczałem, że w tak szybkim czasie dobiję prawie do 50 tysięcy. Zrobię może jakiś konkursik na 50 tysięcy subów. Może obdaruję jakiegoś widza z Londynu moim wypiekiem. Zobaczymy, jak to będzie. Moi drodzy, trzymajcie się, subskrybujcie, zostawcie ślad po sobie w postaci komentarza, łapkujcie, trzymajcie się. Jeszcze raz zdrówka Wam życzę. Na razie, cześć!